Arkadiusz Żabka, witam o poranku internautów, witamy tych, którzy śledzą rozmowę na naszym profilu facebookowym, witamy słuchaczy Radia dziewięćdziesiąt i witamy porannego gościa Radia dziewięćdziesiąt, Monika Kubisz, Urząd Miasta Rybnika, zajmująca się międzynarodowymi projektami, które mają zainspirować placówki do zmian żywieniowych. To długo, długo panią zapowiadałem, ale mówiąc krótko, marnujemy mnóstwo żywności. W stołówkach szkolnych mówi się, że to nawet pięćdziesiąt procent.
Zgadza się. Dzień dobry Państwu. Tak, raport Federacji Polskich Banków Żywności, co prawda dość już odległy czasowo, z dwa tysiące osiemnastego roku właśnie mówił o tych pięćdziesięciu procentach. W Rybniku w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przeprowadziliśmy w dwóch placówkach szkolnych, takich, które same się zgłosiły, miały odwagę się zgłosić, to trzeba podkreślić.
No.
Przeprowadziliśmy pomiary marnowania żywności i nie było aż tak źle. To było y, około trzydziestu trzech procent.
Ale na starcie ile miały?
trzydzieści trzy procent żywności y, była marnowana, nie była zjadana.
trzydzieści trzy procent.
Mhm.
Projekt trwał, ja pamiętam, myśmy o tym mówili, no i pod koniec projektu udało się dojść do
Zredukowaliśmy te straty żywności o czterdzieści cztery procent, bo łącznie mówimy tutaj o dwóch placówkach, tych odważnych, to muszę je wymienić i pochwalić. To jest zespół szkolno-przedszkolny numer czternaście w Popielowie i zespół szkół numer trzy na Nowinach. I te szkoły łącznie na początku to było osiem tysięcy sześćset kilogramów rocznie, jakby prognozy, bo badania były tygodniowe. O czterdzieści cztery procent zredukowaliśmy i teraz te straty oscylują wokół dziesięć procent, co oznacza, że dziewięćdziesiąt procent żywności przygotowanej jest zjadana.
osiem tysięcy ton rocznie marnowanych w jednej stołówce, osiem tysięcy kilogramów.
osiem tysięcy kilogramów w dwóch. I w dwóch stołówkach. Mhm.
osiem tysięcy kilogramów to jest y, ogromna cyfra.
Mhm.
Dlaczego tylko dwie szkoły się zgłosiły? Ja wiem, był projekt, który ograniczał, tak?
Mhm. Zgadza się.
Ale mamy, z tego co wiem, w Rybniku pięćdziesiąt osiem kuchni, licząc przedszkola i szkoły, a tu tylko dwie wystartowały.
Mhm. Zgadza się. Tak to jest z projektami unijnymi. Nasz projekt finansowany był z Interregu państw regionu Morza Bałtyckiego. Postanowiliśmy przeprowadzić pilotaż i z badań wyszło nam, że te pilotaże powinny być w szkołach. Niestety weszła pandemia w dwa tysiące dwudziestym roku. Jak wiadomo, stołówki szkolne zostały zamknięte. I wtedy jednocześnie pojawiła się też potrzeba poprawy jakości żywienia w Miejskim Domu Pomocy Społecznej. Także jedno miejsce zostało zabrane przez Miejski Dom Pomocy Społecznej, dwa zostały dla szkół i takie najaktywniejsze szkoły yy, zgłosiły się, zostały do projektu przyjęte.
Dobrze, no to pytanie jest podstawowe. W jaki sposób ograniczyć marnowanie żywności w szkołach? W jaki sposób poprawić? Jemy oczami. Ja jem, pani je, kolega je, kolega je.
Zgadza się.
Jak fajnie coś wygląda, a niestety no, to, to, to jedzenie w szkolnych stołówkach nie zawsze tak. Na przykład jak kotlecik się spotka z buraczkami i jest lekko czerwony, no to ktoś może go już nie dotknąć, prawda?
Dokładnie i jak jest to, jest to jeszcze wszystko polane zasmażką, <laughs> to już, to już dzieciaki tego nie zjedzą. I tu już pan troszkę odpowiedział na to sobie sam na to pytanie. Rzeczywiście jemy oczami. Poprawa wyglądu dań to jest bardzo ważna rzecz. I tak to się fajnie składa, że za Z poprawą wyglądu dań przeważnie wiąże się to, że wprowadzamy więcej opcji roślinnych. Jest bardziej zielono, czerwono, żółto, kolorowo na tych talerzach. I to jest jedna rzecz. Yy, druga rzecz taka, yy, zamiast robić sałatkę, surówkę, polać to wszystko sosem, zmieszać te wszystkie warzywa, my możemy to wszystko osobno pokroić w słupki, yy, rozłożyć na tacach, dać szczypce, dam, dać dzieciom wybór, taką namiastkę bufetu. Moje dzieci na przykład marzą o takim bufecie amerykańskim, jak w amerykańskich stołówkach. Dajmy im namiastkę, że mogą przynajmniej warzywa sobie wybrać, dobrać. Może ten jeden słupek nielubianej marchewki gdzieś się tam zaplącze, może w przyszłości to będą dwa słupki, a te warzywa, które nie będą zjedzone, można wykorzystać do ugotowania na przykład zupy czy, czy, czy podwieczorku.
A nie jest tak, że po prostu marnuje się dużo żywności, bo za duże są te posiłki, te porcje są zbyt wielkie, bo jest zupa obowiązkowa, zwykle, potem jest drugie danie.
Mhm, zgadza się. Zgadza się, co w połączeniu z długością przerw, yy, które są krótkie, yy, na to nie mam wpływu niestety, ale rzeczywiście to może być powód marnowania jedzenia. I w tych naszych pilotażowych yy, placówkach też udało się wprowadzić taką zasadę, że nie zawsze musi być ta zupa, że nie zawsze musi być zupa. Jeśli drugie danie jest takie treściwe, wartościowe, to wtedy zupy nie ma. Ale na przykład panie kucharki mają wtedy czas, żeby przygotować jakiś własny wypiek, jakieś zdrowe ciasto ze szpinaku czy z marchewki.
Chce się kucharką, chce się intendentką pracować nad zmianą?
Chce się.
To pani pochwali je teraz, ale...
Chce się. Ale ja pracuję z takimi intendentkami.
Mhm.
Naprawdę w zeszłym tygodniu w czwartek byłam na dużej konferencji w Katowicach dotyczącej właśnie zamawiania żywności przez placówki edukacyjne, przez stołówki szkolne, przez stołówki przedszkolne. Proszę mi wierzyć, była ogromna reprezentacja Rybnika. Panie intendentki pojechały z...
Pozdrawiamy je z tego miejsca, bo one są często niedoceniane. No i to jest, myślę, też, też problem. Dobrze, mamy te dwie, trzy szkoły pilotażowe, dwie, trzy placówki. A co z resztą? Kiedy uda się Rybnik pociągnąć do takiej fajnej średniej? No bo nie wiem, czy macie państwo szacunki, ile tej żywności jest no, marnowane w skali miasta, ale myślę, że to są cyfry, nad którymi można popracować.
Mhm. Mhm. Ja działam w ramach projektów, tak? Pracuję w Wydziale Rozwoju, realizujemy projekty unijne, najpierw zdobywamy oczywiście dofinansowanie. Staram się z różnych źródeł tego dofinansowania szukać. Kolejne dwie placówki w ramach programu Śląska Przestrzeń Innowacji, to jest piątka tutaj nasza z dzielnicy Północ oraz szkoła numer osiemnaście z Boguszowic, też weszły do programu, też odbyły się u nich pomiary marnowania żywności, też został jadłospis troszeczkę przeformułowany, także to się dzieje. I muszę tutaj powiedzieć, że od stycznia miasto Rybnik będzie realizowało kolejny projekt bezpośrednio kontraktowany z Komisją Europejską. Jesteśmy jednym z dwóch miast w Polsce, które weszły do tego programu. Drugie miasto to jest Zabrze.
Hmm.
Opiekę nad nami będzie sprawował Śląski Uniwersytet Medyczny w Katowicach. I to będzie duży projekt. I mam nadzieję, że się będzie działo i to, że to nie będzie, to będzie nie tylko żywienie, ale to będzie też zdrowy tryb życia, no bo połączenie tych wszystkich elementów no, spowoduje, że nasze polskie dzieci będą mniej otyłe, będzie mniej tych problemów z nadwagą i otyłością.
No to jeszcze wróćmy do tego, co można robić z nadwyżkami. Wiem, że w połowie września uczniowie rybnickiego gastronomika mają Uczyć się gotować na tak zwanych nadwyżkach. To co to jest nadwyżka? To, co zostanie z talerza, to, co zostanie w garnku, a nie zostało wydane?
Zgadza się, to drugie, tak. To, co zostało z talerza, to już absolutnie nie może być e, użyte. Natomiast to, co zostało w garnku, to, co nie opuściło w kuchni, to, co nie opuściło kuchni, y, nadwyżkami też są y, produkty w sklepach, które no, za chwileczkę, za, za kilka dni będą y, zbliżały się do terminu przydatności do spożycia.
Mhm.
I takie właśnie produkty już od, od roku są zagospodarowywane we wspólnym stole. To jest miejsce chyba już dobrze znane rybniczanom na, na mapie Rybnika.
I naszym słuchaczom też tak.
Dokładnie. Tam wolontariusze, seniorzy, czasem osoby w kryzysie bezdomności z takich nadwyżek przekazywanych ze sklepów za pośrednictwem Śląskiego Banku Żywności oraz rybnickich lokalnych organizacji pozarządowych te nadwyżki są przetwarzane, bo czasem lepiej taką marchewkę ugotować, zrobić z niej coś, niż włożyć ją do lodówki społecznej.
Tak, bo ona tam zmarnieje.
Ona tam zmarnieje i te nadwyżki są przetwarzane, wkładane są do lodówek społecznych i tam rybniczanie, rybniczanie się mogą częstować.
Tak. Mhm. Ta, ale uczniowie szkoły gastronomicznej.
Wracając właśnie, tak, wracając, Rybnickie Centrum Edukacji Zawodowej wyszło z taką fantastyczną inicjatywą, żeby y, uczniowie zawodów kucharz oraz technik żywienia zbiorowego uczyli się gotować y, na stołówce na Świętego Józefa właśnie z takich nadwyżek przekazywanych ze sklepy, ze sklepów. Jest to wyzwanie, jest to wyzwanie, ponieważ to jest takie gotowanie troszkę kryzysowe. Jest to takie gotowanie z rzeczy, my nigdy do końca nie wiemy, co z tego sklepu w danym dniu zostanie nam przekazane. Także to wymaga kreatywności.
Tak, ale zero waste, moda na gotowanie, żeby się nic nie marnowało.
Dokładnie.
Niech się uczą.
Dokładnie.
Zrobią zupę, zrobią coś dobrego i gdzie? Jadą na, na Zebrzydowicką ulicę, wspólny stół czy do lodóweczki?
To tutaj, to tutaj ośrodek, ośrodek Pomocy Społecznej będzie zajmował się odbieraniem y, właśnie tych ugotowanych potraw, materiałów dydaktycznych, że tak powiem, bo to, bo to, to jest ich nauka.
Mhm.
I będą y, te produkty przekazywane do lodówki przy wspólnym stole na ulicy Zebrzydowickiej, także do nowo powstałej dwa tygodnie temu lodówki w Boguszowicach Osiedlu na parkingu przy kościele. No zobaczymy, jaki będzie charakter tych potraw. Być może również osoby w kryzysach przeróżnych, bo nie tylko bezdomności, ale również w kryzysie energetycznym będą się częstować na miejscu.
Tak, bo zaczęliśmy od tego, że marnujemy dużo żywności. Teraz mówimy o tym, że ta nadwyżka może trafić w dobre ręce i w dobre żołądki, często głodne. No i teraz to przedszkole w Boguszowicach, które będzie też to, co zostanie, tak? Tę nadwyżkę kierowało do lodówki.
Tak.
No w końcu.
Tak, to też jest decyzja taka,
To są takie proste rozwiązania. Dlaczego tak długo czekamy?
to jest też taka decyzja bardzo świeża. Nie chcemy niczego robić na siłę, tak? Wiadomo, że takie miękkie i wydawałoby się proste działania wymagają Konsultacji z szeregiem interesariuszy. Interesariuszami są rodzice, jest dyrekcja, jest, są dzieciaki. Rodzice płacą za wsad do kotła, tak? Więc my chcemy, aby mieli wpływ na to, co się dzieje z tą jedną krauską przysłowiową zupy, która z kuchni nie wyjdzie. I na szczęście, i bardzo za to dziękuję, rodzice yy, przy przedszkolu, rodzice dzieciaków chodzących do przedszkola numer trzydzieści dziewięć w Boguszowicach Osiedlu zgodzili się i takie nadwyżki zupy, czy to będzie jeden słoik, czy dwa, będą do tej lodówki społecznej przekazywane.
A słoiki, nawiasem mówiąc, są zbierane w Urzędzie Miasta, bo pani mówi przychodzić ze słoikami, bo one się zawsze gdzieś przydadzą.
Zawsze się przydadzą, tak?
Można rozmawiać długo. Wszystkim życzymy dobrego dnia, smacznego jak ktoś je. Naszym porannym gościem Radia dziewięćdziesiąt była Monika Kubisz w Urzędzie Miasta Rybnika, zajmująca się międzynarodowymi projektami mającymi zmienić nasze żywieniowe nawyki, no i wieloma innymi projektami. To tyle na dziś. Dziękuję, Arkadiusz Żabka. Dobrego dnia.
Dziękuję bardzo.